Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj znów tak na szybko. Ostatnio tyle dzieje się w moim życiu osobistym, że po prostu nie nadążam i mam troszeczkę też takie, takie poczucie wypalenia, bo, bo wszystko na szybko i nie mogę się tak w stu procentach oddać mojej pasji. Natomiast już troszeczkę zaczyna się poprawiać, minimalistycznie wychodzić słońce z tunelu, więc mam nadzieję, że już będzie teraz tylko lepiej. Dodatkowo jeszcze kwestia przeprowadzki. W czerwcu już oficjalnie powitam Was z naszego nowego domku. Na razie w, z początkiem kwietnia wchodzi ekipa wykończeniowa, więc no wszystko w jak najlepszej drodze, na jak najlepszej drodze do, do lepszego życia po prostu. Na chwilę obecną jeszcze tutaj siedzę w mojej kanciapie, w mojej starej pracowni, w mieszkanku u babci, więc no i staram się jakoś to, to resztę swojego życia, resztę aspektów, które się ostatnio koncertowo zawaliły, poukładać. Łącznie z naprawą mojego samochodu, który już dokończył żywota najprawdopodobniej. Czekam na werdykt ostateczny od mechanika, więc najprawdopodobniej jeszcze będzie zmiana auta przede mną, co jest związane z, z, ze stresem ogromnym. Po prostu ostatnio mówię, jak się wali to wszystko. No ale nie o tym. Dzisiaj chciałam Wam pokazać najnowszą lalę oraz powiedzieć parę słów na temat nadchodzącego zjazdu.
Więc tak.
Mamy tutaj przed ekranami, macie model Noa od Rewy Chic, który pewnie wszyscy już bardzo dobrze znają. Jest to lala, którą robiłam na zamówienie i też z tego powodu nakręcam ten filmik, ponieważ dziewczynka, dla której tą lalę zrobiłam, poprosiła mnie o nagranie właśnie takiego pamiątkowego filmiku lali przed wysyłką. Myślę, że ten Noa wyszedł naprawdę wyjątkowo. Zresztą każdy wychodzi wyjątkowo. Słuchajcie, to jest jedyny model, którego robiłam już chyba rekordową ilość razy, a za każdym razem ta lala wychodzi inna i odnajduję w niej za każdym razem coś nowego, coś szczególnego, jakąś taką wyjątkową delikatność. Ta buźka po prostu anielska i kolor skóry zawsze wychodzi taki naprawdę bardzo niemowlęcy. No śliczna jest ta lala. Nie bez, nie bez powodu właśnie ten model wybrano do kilku filmów. Polecam Wam film, który będzie wyemitowany pewnie pod koniec tego roku. Film Babies. Nie pamiętam w tej chwili reżysera, ale to jest ten sam reżyser, który nakręcił film Ladies, wyreżyserował. Więc teraz będzie Babies.
Na, najprawdopodobniej będzie to kontynuacja filmu Ladies właśnie. Będzie Marta Żmuda-Trzebiatowska i kilku innych takich dosyć znanych polskich aktorów. I właśnie tam do nich robiłam trzy lale i między innymi właśnie będzie to Noa od Rewy Chic. Będzie tam grał, więc już się sama nie mogę doczekać, jak swoje lale wreszcie zobaczę na wielkim ekranie. I, i co? Co Wam powiem o tej lali? No w sumie wszystko już o niej wiecie, tak? Noa jest, wygląda jak takie dziecko trzymiesięczne, tak bym powiedziała, chociaż wielkościowo ubranka pasują w, rozmi- w rozmiarze od pięćdziesiąt sześć do sześćdziesiąt dwa, więc ona nie jest może na długość jakaś taka bardzo duża, natomiast już ta pulchna buźka, pulchniejsze kończyny wskazują na to, że jest to już starsze dziecko, nie takie noworodkowe, bo ta buźka już jest taka fajna, taka wykarmiona, taka już ukształtowana, nie jak z plasteliny, jak to noworodki mają niektóre, <laughs> taka plastyczna jest ta buźka wtedy u nich, a tu już jest taki fajny, fajna kluseczka wykarmiona. Kończyny ma, nóżki ma pełne, rączki ma trzy czwarte, buźka lekko uchylona, można wsadzić do niej przyciętego smoczka lub smoczka na magnes, ta akurat ma smoczka magnetycznego, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie samemu zrobić po prostu smoczek do wsuwania, czyli trzeba przyciąć końcówkę i po prostu można wsunąć. Włoski ma wszczepione z modelu Adult w kolorze Baby Brown. Jest to moher prosty, fajnie układający się, twardszy niż ten moher Kit, który do tej pory zamawiałam, już go po prostu teraz nie ma na rynku, bardzo ciężko go dostać. Natomiast tamten się bardzo plątał i on się tak mechacił, a ten jest z kolei taki, że yy, wygląda bardziej naturalnie, może tak powiem, bo jest twardszy i też się tak nie plącze, więc no wszystko ma swoje wady i zalety. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej lali? No zaraz ją pakuję do nowego domku. Układa się, słuchajcie, jak prawdziwe dziecko, czyli tutaj wszystko swobodnie lata, tak? Jak podczas przewijania unosimy nóżki, też tutaj cały korpusik nam pracuje. Każda kończyna w dowolnym kierunku może być ułożona, więc to jest super lala do pozycjonowania do zdjęć. Naprawdę Noa to jest taki bestseller, taka perełka ponadczasowa. Ten model zawsze będzie w modzie.
O, słuchajcie, jeszcze sobie nagram tutaj wagę, jest dwa przecinek siedemset pięćdziesiąt pięć gramów. No, czyli tak, no nie za dużo, tak, no ale też nie chciałam dla dziecka robić lalki czterokilogramowej, a naprawdę i tak w odbiorze po wzięciu na ręce jest bardzo, wydaje się taka no naturalnie ciężka. O, jak ona ślicznie wygląda tutaj na tle tych kwiatków. Chyba jeszcze jej pstryknę zdjęcie. Tutaj czeka jej wyprawka. Będą to różne ciuszki, będzie certyfikat, oczywiście mojej wizytówki i taka szpitalka, szpitalna obrączka.
O. A tutaj Wam jeszcze coś ciekawego pokażę. Nie patrzcie na ten bałagan, bo tutaj jest masakra. Jak się z dzieckiem przychodzi do pracy, to tak niestety jest. A to jest Laura od Bonnie Brown, yy, która właśnie tutaj schnie jeszcze warnisz pod oczkiem, dlatego się tak świeci. Jest to Laura, którą zrobiła Alex Kozińska. I ja tą Laurę yy, bardzo spontanicznie odkupiłam od yy, pani Inki Kowalskiej bodajże, yy, prywatnie. I Lala przyjechała prosto do mnie, tak naprawdę prosto do mnie od Alex. Pani Inka ją tylko przepakowała do innego pudełka i po prostu mi ją wysłała. Kupiłam, bo chciałam siostrę bliźniaczkę dla mojej Laury prywatnej, którą mam u siebie. Takie troszeczkę inne, inne, inne wykonanie zupełnie, bo moja Laura jest delikatna, jest blondyneczką, prawie że łysą, a ta ma gęstą czuprynę. Jak się okazało, miała wcześniej malowane włosy. Ja o tym nie wiedziałam, bo też nie wiem, czy bym się zdecydowała wtedy na zakup niej. No ale w każdym bądź razie miała wcześniej malowane i na, tę, na to malowanie ma wszczepione włoski czarne, więc to naprawdę robi te wrażenie takiego trzy D, takich bardzo, bardzo gęstych włosów. No i ten kolor jest taki naprawdę mocno koreańsko-czarny, powiedziałabym. Troszeczkę za czarny jak dla mnie, nie mój gust. Natomiast wzięłam ją, nie wiedząc o tym, że ona ma malowane pod spodem włosy. Yy, Wzięłam sobie też, zredukowałam zupełnie brwi do zera. Najpierw je zmazałam i namalowałam nowe, bo dla mnie były za grube i za ciemne. W tej chwili ma troszeczkę jaśniejszy, ale i tak ten kolor nie wyszedł tak, tak jasny, jak ja bym chciała, bo chciałam jeszcze jaśniejsze te brwi. No ale niestety już się nie dało na tym, co zmazałam.
Słuchajcie, przerwało mi. Ja tak się ustawiłam, żebyście cokolwiek widzieli. Będę właśnie wszczepiała teraz, znaczy już jestem w trakcie wszczepiania włosków tutaj dodatkowo, bo ona miała bardzo wysokie czoło, ta Laura, zostawione. I próbuję coś z tym zrobić, żeby na to malowane doszczepić taki meszek, ale jest ciężko, bo no, no niestety te włosy są bardzo, bardzo ciemne, te namalowane, i tutaj za dużo nie możemy z tym fantem zrobić, bo jak ja dokładam na to meszek też w kolorze ciemnym, no to wiadomo, że jakby tworzy się podwójna taka głębia tego koloru i poczucie, że one są jeszcze ciemniejsze niż są w rzeczywistości. No ale dobra, coś tutaj, <laughs> coś tutaj podziałałam, będę teraz to przycinać. E, jeszcze nie zdecydowałam, czy ta Laura ze mną zostanie, czy nie, bo tak jak mówię, nie spodziewałam się tego, że, że z tymi włosami będzie taki tutaj problem. Jakbym wiedziała, to bym po prostu się nie zdecydowała na zakup. No ale już słowo się rzekło, pieniążki już były wpłacone, więc e, taką sobie zrobiłam niespodziankę i prezent na Dzień Kobiet i stwierdziłam, że nie ma co, trzeba się po prostu z tego cieszyć, co się ma. I coś z tym zrobić, żeby było dobrze, żeby mi się, przede wszystkim mi się ma to podobać, mnie ma się to podobać. No, już wygląda to lepiej. Jak nie widać tych namalowanych na, na czole włosków.
Już wygląda to lepiej. Zaraz będziemy tutaj jeszcze docinać fryzurkę. Mój mąż się śmieje, że mogłabym być fryzjerką przez, te, przez to modelowanie ciągłe tych włosków lalkowych. Dobra. O, już wygląda to dużo, dużo lepiej. Powiem Wam jeszcze parę słów o zjeździe, bo w piątek mamy najbliższy zjazd w Ostrowinie, słuchajcie, w Zającu, w zajeździe pod Zającem. Będzie bardzo kameralnie, będzie nas chyba tylko osiem osób, jak nie, jak nie mniej. Ale będzie fajnie, bo mamy jacuzzi, mamy saunę, troszeczkę się odpocznie, troszeczkę człowiek też odreaguje od, tej, od tych wszystkich życiowych problemów. Fakt, że no, myślałam, że będę jechała swoim super autem zrobionym, bo specjalnie dałam do czyszczenia tapicerkę, a tu się okazało, że auto się po prostu totalnie rozkraczyło i zepsuło, ale no na szczęście mąż mnie zawiezie, także będę miała jak tam dotrzeć. Może później też po mnie przyjedzie, albo ktoś z ekipy uczestników mnie po prostu od, odtransportuje z powrotem do Oleśnicy. No i jaki będzie program? Każdy bierze ze sobą swoją lalę. Opowiem Wam o tym programie, bo bardzo dużo osób do mnie pisze nowych, właśnie z zapytaniem, jak to się wszystko odbywa na tych zjazdach, jak to wygląda, czy właśnie trzeba mieć lalkę, czy nie trzeba. Słuchajcie, nie trzeba, nic nie jest na siłę. Po prostu jeżeli ktoś ma ochotę wziąć lalę, to bierze. Jeżeli ktoś w ogóle nie ma lalki ze sobą u siebie w domu, to nie musi brać. Po prostu tu chodzi o, o Waszą obecność, o Wasze zainteresowanie tematem reborningu, o tym, żeby sobie na ten temat porozmawiać. No wiadomo, fajnie jest porównać różne wykonania, obejrzeć sobie różne lale i o tym podyskutować. Natomiast nie jest to jakiś punkt obowiązkowy, tak, tego, tego wszystkiego. I, I co? Będziemy na pewno rozmawiać, dużo rozmawiać, poznawać się, tak, jeżeli są nowi uczestnicy. Teraz akurat będzie nasza stara ekipa, stały skład. Natomiast nowych ludzi też zawsze zapraszamy, nie zamykamy się, tylko chcemy jak najwięcej właśnie nowych osób poznawać. I co będziemy robić? Na pewno będziemy dużo spacerować, ma być słonecznie, bo dzisiaj sprawdzałam pogodę. Tam jest, są fajne zalesione tereny, więc nie wykluczam zabrania jakiegoś wózka, na pewno będę miała nosidło, na pewno będę miała aparat i kamerę, więc będę wszystko dokumentować. Na pewno każdy z nas coś ugotuje i coś przyniesie, przywiezie ze sobą, więc tak rodzinnie zasiądziemy przy biesiadnym stole.
Pewnie będzie śmiesznie, pewnie będą jakieś gry planszowe, bo zawsze są. No i będzie jacuzzi i cała strefa spa, czyli jakieś sauny. Proponowali nam też masaż, ale no to są dodatkowe koszta, nie każdy chce korzystać, tym bardziej, że mamy w grupie dwie masażystki, w tym jedną jestem ja, drugą jest Madzia, po fizjoterapii chyba bodajże też, więc jakby mamy to, to załatwione, że nie, nie musimy wydawać dodatkowo zawsze na wyjazdach na, na te masaże w spa. I co? I będziemy się po prostu dobrze bawić, tak? Spacerować, jeść, cieszyć się. Na pewno będzie zaplecze muzyczne też zapewnione, bo Beatka, która z nami jeździ z mężem, zaproponowała, że załatwią, ponieważ mąż Beaty bardzo lubi karaoke i tam też często udziela się, ma jakieś swoje specjalne aplikacje do tego stworzone i z tego co słyszałam, to wezmą ze sobą sprzęt i to zaplecze muzyczne takie będzie bardziej profesjonalne niż na wszystkich dotychczasowych zjazdach, więc będzie dosyć ciekawie. Ja może też odgruzuję swój wokal i coś spróbuję własnych sił, spróbuję coś zaśpiewać. No ogólnie będziemy się po prostu fajnie bawić, fajnie spędzać ze sobą czas. Także wszystkich serdecznie zapraszamy na każdy kolejny zjazd i ten też, bo wiem, że są jeszcze wolne pokoje. My co prawda zajmujemy jeden apartament plus dwa pokoje dwuosobowe. Taki mamy rozkład. Natomiast z tego co wiem, to są jeszcze wolne miejsca, są jeszcze wolne pokoje, więc jeżeli ktoś miałby ochotę do nas dołączyć, to jak najbardziej zapraszamy, tylko już samemu trzeba sobie wtedy zarezerwować, no bo to jest tak, że ja jak organizuję zjazd, to zbieram oczywiście pieniądze, zajmuję się całą oprawą organizacji, natomiast daję wyznaczony termin i do tego terminu po prostu jak ktoś nie zdąży uiścić opłaty, no to nie jedzie i już albo jedzie, ale musi, musi już sobie sam we własnym zakresie ten nocleg czy wyżywienie zapewnić. Tak to wygląda. Miejsce znacie, czas pobytu znacie, można nawet wpaść przejazdowo do nas, żeby sobie po prostu pooglądać laleczki, zobaczyć jak spędzamy czas, porozmawiać z nami, być może umówić się na kolejny zjazd. Także naprawdę zapraszamy serdecznie, bo będzie się działo. A tutaj Laura z wszczepionymi nowymi rzęskami. Te brwi, nie jestem z nich usatysfakcjonowana do końca, bo miały być dużo jaśniejsze. Ale no niestety, jak się coś wcześniej zmyło do gołego winylu, to trzeba było to zrobić troszeczkę ciemniejsze. Też on, ten winyl już zmyty, on inaczej też już łapał farby, więc nie było możliwości zrobić takich fajnych, jaśniutkich, delikatnych tych brwi. No i tak są, wydaje mi się, lepsze niż były, bo to pod mój gust, tak? Ja robię lalę taką, żeby mi się podobała. No zobaczymy, co z tego finalnie wyjdzie. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.